Tupolew 100, 154 rządowy, numer wywoławczy 101. Zgłaszam się. Kołuję na pas pierwszy. Czy mam pozwolenie na start?
Halo? Tu kontrola lotów, masz pozwolenie na start.
Dobrze, kołuję.
Tupolew startuje z północnego pasa. Tupolew, masz pozwolenie na start.
Mam. Dobra.
No co?
Dobra. W takim razie bardzo drugi pilot, sprawdź, czy wszystko jest gotowe do startu. Silniki, mały ciąg. Kołujemy.
Klapy otwarte.
Klapy otwarte.
Strefa bezpieczna.
Podnosimy się. Dobra, wystartowaliśmy. Chowam podwozie. Mamy małe turbulencje. Drugi pilot. Podawaj wysokość.
2000 stóp. 3000 stóp. Jesteśmy na wysokości przelotowej.
Dobra. Pit sprawdź, czy u prezydenta wszystko dobrze. Mamy małe turbulencje.
Dobra. U prezydenta wszystko w porządku.
Dobra, za jakieś 30 minut powinniśmy wylądować w Smoleńsku. Znosi nam trochę turbulencje mamy. Przelatujemy nad terytorium Białorusi.
Dobra, możemy podchodzić powoli do lądowania. Jesteśmy 10 minut od lotniska w Smoleńsku. Na jakiej wysokości jesteśmy?
2000 stóp.
Dobra, obniżam lot. Byśmy mogli zacząć lądować.
1500.
Strasznie nam szybko to schodzi chyba. Ile mamy teraz stóp?
1000.
Chyba logiczne.
No ewidentnie.
Dobra, muszę zrobić drugie podejście do lądowania. Mamy mgłę. Robimy drugie podejście.